Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie na Fintech Summit, a ze mną Paweł Kunat, ERIF. Cześć.
Dzień dobry, witam, cześć.
Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Tobą o danych, o wielu źródłach danych, z których można już korzystać w biznesie, w programowaniu nowych produktów i usług, ale nie jest to łatwe. Uruchamiacie nowy data hub, który udostępniacie dla biznesu. Co za tym stoi? Jaka idea stoi za tą koncepcją, za tym pomysłem?
Przede wszystkim są to dwa czynniki. Po pierwsze, od czasów pandemii, gdy nastąpiła taka gwałtowna digitalizacja wielu procesów sprzedażowych, widzimy, że na rynku pojawia się bardzo dużo danych. Z jednej strony pojawia się nowa kategoria danych, ponieważ sporo firm zdigitalizowało swoje procesy sprzedażowe, obsługi klienta. Tych danych w hurtowniach, w bazach wewnętrznych bardzo dużo urosło. Z drugiej strony pojawia się też spore zapotrzebowanie, aby korzystać z tych danych, które do tej pory były takimi danymi może nieoczywistymi albo były danymi takimi in-house'owymi i firmy nie dzieliły się na zewnątrz tymi danymi. I pojawia się możliwość jakby wykorzystania tych danych szerzej po to, aby lepiej usprawnić procesy, czy to procesy onboardingowe klientów, procesy sprzedażowe, antyfraud, czy też procesy takie obsługowe bieżących klientów.
Czy z punktu widzenia beneficjentów tych danych, firm, które z nich będą korzystały, to są duże podmioty, bardzo świadome, same funkcjonujące już przy użyciu procesów korzystających z danych, czy też mniejsze firmy, które chcą rozwinąć się i być bardziej, jakby przejść efektywnie tą transformację cyfrową w kierunku bazowania decyzji na danych?
Nie ma tu ograniczenia, jeśli chodzi o firmy. No przede wszystkim e, ograniczeniem jest tylko technologia. Jeśli ktoś jest w stanie z nami zintegrować się poprzez A P I, które wystawimy jako A P I, e, w, e, które jest w stanie obsłużyć e, wiele różnych danych w sposób e, zagregowany, wystandaryzowany, niezależnie czy to jest mała firma, ma, mały startup, fintech, czy też duży bank, my te dane jesteśmy w stanie dostarczyć. Te procesy na pewno są w wielu firmach mega potrzebne z tego względu, że dla każdego teraz jest ważne spełnienie kwestii bezpieczeństwa, chociażby finansowania, czyli mówimy tutaj o procesach A M L-owych, o procesach antyfraudowych, czy też procesach oczywiście podejmowania właściwej decyzji kredytowej, czy też innych procesach, które odbywają się w każdej firmie, nie tylko w firmach finansowych, ale coraz więcej firm potrzebuje danych, aby lepiej, jak to się mówi ładnie po, pol-, po polsku, dealować z klientem, tak? Więc w tym momencie te dane nabierają nowego wymiaru, ponieważ te dane są z różnych wymiarów. Są po pierwsze wielowymiarowe, są, dotyczą klienta, zarówno jego zachowania, obecnego, bieżącego, jak i przeszłego, jesteśmy w stanie zbudować nowy set danych, nowe, dostarczyć nowe scoringi, chociażby scoring antyfraudowy, który, z którym zawsze jest dużo wyzwań, ale posiadając wiele takich danych, jak na przykład geolokalizacja właściwa dla danego klienta, jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie podać dane i ułatwić proces onboardingu klienta.
Mhm. Z punktu widzenia developmentu takiego hubu, co jest największym wyzwaniem?
Przykładowo. No, oczywiście największym wyzwaniem jest integracja i, że tak powiem, wystandaryzowanie danych. Zaczynamy od największych podmiotów, które będą w stanie podzielić się tymi danymi, będą za naszym pośrednictwem udostępniać te dane. I na początku chcemy zbudować masę. Natomiast docelowo także będziemy integrować mniejsze podmioty, czyli mniejsze bazy danych, które będą już w sposób bardzo skustomizowany w stanie dać dodatkową wartość klientowi i chcemy to wystandaryzować, tak aby dane A czy dane B, które są diametralnie różne, można było tą samą szyną, tym, za tym samym pośrednictwem naszej infrastruktury przekazać klientowi w sposób online'owy.
Mhm. I tu postawimy kropkę. Bardzo dziękuję. Paweł Kunat, ERIF.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.